Strach jest czymś normalnym, naturalnym odruchem wynikającym z poczucia zagrożenia. Lęk natomiast to coś nieuzasadnionego, co nas paraliżuje, uniemożliwia normalne funkcjonowanie. Politycy, czy też ich spin doktorzy i całe sztaby niekoniecznie znają się na psychologii, ale wyczuwają w doskonały sposób społeczne nastroje. Opierają się na sondażach, badaniach opinii publicznej i jeśli są wyzuci, a często są, z jakiejkolwiek przyzwoitości, to uderzają w najbardziej czułe punkty. Dzień dobry Państwu, zapraszam na kolejny podcast Prawa i Polityki o tym, jak politycy próbują zarządzać lękiem. Jeszcze do niedawna te uderzenia, o których mówiłem, wycelowane były w przeciwnika politycznego i tak jest po części do dzisiaj. Ciosy poniżej pasa stają się czymś normalnym. Szukają politycy na siebie brudów, wyciągają błędy z przeszłości. W ostatnich tygodniach najwięcej mówimy o kampanii prezydenckiej, kampanii wyborczej w Stanach Zjednoczonych. Każdy krok Donalda Trumpa czy Kamali Harris jest obserwowany przez setki milionów osób. I kandydaci obrzucają się wzajemnie błotem, zarzucają sobie kłamstwa, niekompetencje i tak dalej. Donald Trump mówi, że Kamala Harris jest marksistką i ma niskie I Q. Kamala Harris mówi, że Trump sprzeda pół świata Rosji i Chinom i że będzie dyktatorem. Znamy to również z naszego podwórka. Niestety, spór pomiędzy kandydatami czy partiami przenosi się coraz częściej na społeczeństwo, na wyborców i na tych, których roboczo nazwę ofiarami kampanii. Tymi ofiarami mogą być różne osoby. Elektorat przeciwnika, migranci, osoby L G B T plus, ludzie wierzący, tak naprawdę każdy. I tutaj politycy mają szerokie pole do działania, bo program merytoryczny nie zawsze dobrze się sprzeda. Czemu? Bo ludzie politykom już po prostu nie wierzą.
To jedna z ostatnich grup w rankingach zaufania. A my, Polacy, ogólnie jesteśmy bardzo nieufni. W tym roku C B O S przeprowadził badania w lutym, czyli na początku tego roku. I z tych badań wynika, że tylko dwadzieścia cztery procent Polaków uważa, że większości ludzi można ufać. A odmiennego zdania jest, uwaga, siedemdziesiąt trzy procent osób. siedemdziesiąt trzy procent osób, które sądzą, że w stosunku z innymi trzeba być bardzo ostrożnym. No to jest bardzo ciekawy wynik i pokazuje poziom nieufności w naszym społeczeństwie, podczas gdy na przykład w społeczeństwach Skandynawii te proporcje są często odwrotne. Ale partiom politycznym nie ufa aż sześćdziesiąt dwa procent badanych. No i przy takich wynikach trzeba sięgnąć po coś mocniejszego, po coś, co ludźmi wstrząśnie i sprawi, że pod wpływem silnych emocji pójdą do urn wyborczych i zagłosują w cudzysłowie jak należy. Zjawisko siania strachu nie jest niczym nowym. Pewnie część spośród widzów i słuchaczy Prawa i Polityki doskonale pamięta, jak wyglądały reklamy propagandowe w czasach P R L u. Z jednej strony była propaganda sukcesu i plakaty motywujące do pracy na rzecz socjalistycznej ojczyzny. Z drugiej natomiast straszenie odbiorców wyimaginowanymi wrogami, jak obszarnicy, imperialiści i kapitaliści. Zresztą i w amerykańskich kampaniach minionego stulecia nie brakowało straszenia na przykład bombą atomową. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku kandydat na prezydenta U S A Lyndon Johnson ustanowił nowe standardy walki politycznej o głosy wyborców. Przełomem stała się trzydziestosekundowa reklamówka Stokrotka Daisy, która wyniosła Johnsona na fotel prezydencki w walce z Barrym Goldwaterem, na której ukazano na tej reklamie małą dziewczynkę liczącą płatki stokrotki. Następnie słychać lektora odliczającego od dziesięciu w dół, tak jak przy starcie rakiety, po czym mamy zbliżenie na oczy dziewczynki, która przerażona widzi wybuch bomby atomowej. I na koniec mamy wypowiedź lektora, który mówi o stawce wyborów, którą jest pokój lub śmierć, oraz zachęca do głosowania na Johnsona.
One, two, three, four, five, seven, six, six, eight, nine, nine.
Ten, nine, Eight, seven, six, five, four, three, two, one,
Zero. These are the stakes to make a world in which all of God's children can live or to go into the dark. We must either love each other or we must die.
Vote for President Johnson on November third. The stakes are too high for you to stay home.
Ale choć techniki oczywiście były dość nowe, to metoda nie jest absolutnie niczym nieznanym. Gdy sięgniemy do hitlerowskich Niemiec, też znajdziemy dobrze znane nam plakaty i filmy propagandowe. Trzeba się właściwie cofnąć aż do czasów Machiavellego, by znaleźć inspirację dla tych poczynań. W Księciu, który jest traktatem o sprawowaniu władzy, Machiavelli poświęcił zagadnieniu strachu cały rozdział siedemnasty zatytułowany O srogości i łaskawości i co lepiej miłość czy strach budzić. Jego zdaniem, choć jedno i drugie uczucie jest wartościowe, to w praktyce władzy, mając do wyboru strach i miłość, skuteczniej jest jednak budzić strach. Albowiem, cytat, miłość jest trzymana węzłem zobowiązań, który ludzie, ponieważ są nikczemni, zrywają, skoro tylko nadarzy się sposobność osobistej korzyści. Natomiast strach jest oparty na obawie kary. Ten więc nie zawiedzie nigdy, pisze Machiavelli. Od blisko dziesięciu lat w Polsce, a teraz już coraz częściej na świecie, grupą osób wykorzystywanych instrumentalnie przez polityków są migranci. Na tym strachu w kontekście polityki migracyjnej prowadzonej przez Unię Europejską i państwa zachodnie do władzy doszło wielu polityków. Między innymi prezydent Andrzej Duda, czy Prawo i Sprawiedliwość w dwa tysiące piętnastym i dwa tysiące dziewiętnastym roku, czy Donald Trump w dwa tysiące szesnastym roku. I teraz w związku z bardzo dużą presją migracyjną te tematy powracają. Oczywiście nie można bagatelizować problemu migracji i bezpieczeństwa własnych obywateli, ale można roz- robić to w sposób nieodpowiedzialny, używając migrantów tylko do politycznych celów, bez jakiejkolwiek autentycznej troski o swoich. Niech tylko przypomnę wypowiedź Jarosława Kaczyńskiego o pasożytach, które mają ze sobą przynosić przybysze z innych państw, czy prezentację polityków Prawa i Sprawiedliwości, w której użyto nagrań z rzekomo należącego do migranta telefonu. Później mieliśmy rok dwa tysiące dziewiętnasty i dwa tysiące dwudziesty, gdzie ofiarami tej kampanii stały się osoby L G B T plus.
Ja nie chcę, proszę Państwa, sytuacji, kiedy w każdym filmie czy innym, czy innej prezentacji, czy przedstawieniu jakieś elity czy inne środowiska domagają się, żeby były treści określonego rodzaju, bo inaczej to nie zostanie uznane. Co to w ogóle jest? Ideologizowanie wszystkiego i wszędzie. Nie zgadzam się na to.
I ostatnia kampania w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, gdzie znów mieliśmy straszenie migrantami. Także kampania do Parlamentu Europejskiego w roku bieżącym opierała się na tych mechanizmach i to nie tylko w Polsce. Rumuński A U R, A F D w Niemczech, Belgia, Holandia, Francja i tak dalej, i tak dalej. To zachowanie, ta postawa była charakterystyczna dla ugrupowań, jest charakterystyczna dla ugrupowań prawicowych, nacjonalistycznych i populistycznych. Nie jestem w takim formacie w stanie przeprowadzić dogłębnej analizy różnych zjawisk politycznych, które spychają całe rzesze wyborców w ręce populistów. Wiem jednak, że decydującym czynnikiem jest starannie podsycany strach. Przypominam sobie znakomity amerykański film animowany z dwa tysiące trzynastego roku pod tytułem Królowie. Myślą przewodnią bohatera filmu, którym jest ojciec jaskiniowiec, były słowa: pamiętaj się, nie nie bać. Lęk paraliżuje i powoduje, że zatracamy zdolność krytycznego myślenia. Często jednak jego źródłem nie są realne problemy, ale starannie wygenerowane fikcyjne zjawiska, które choć mają swoje odzwierciedlenie w jakimś małym fragmencie rzeczywistości, to nie stanowią takiego problemu, jak nam się wydaje. Stąd populiści, chcąc podtrzymać swoją narrację, kreują więcej i więcej, by w końcu posuwać się i do dezinformacji. Tak jak Trump mówiący o migrantach ze Springfield jedzących psy i koty, czy nasi rodzimi politycy wstawiający zdjęcia osób czarnoskórych i piszących zaczęło się.
In Springfield, they're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. They're eating, they're eating the pets of the people that live there.
Niestety efektem ubocznym tych działań, oprócz wzrostu popularności populistów, staje się agresja wobec atakowanych grup. To prędzej czy później prowadzi do tragedii.
Spora część społeczeństwa ulega wizji zagrożenia ze strony migracji, migrantów, przestaje być wrażliwa na przykład na to, co faktycznie dzieje się na granicy polsko-białoruskiej. Nie dostrzega, że na granicy są rodziny z dziećmi, osoby chore, osoby z niepełnosprawnościami, osoby, które doświadczyły przemocy, które uciekają przed wojną w krajach pochodzenia. Społeczeństwo przestaje zważać na prawa człowieka, humanitaryzm. Nieważne staje się praworządność i konstytucja. Pozostaje wizja wojny hybrydowej, bezpieczeństwa państwa i sekurytyzacji granicy. A przecież można chronić granice i jednocześnie działać zgodnie z prawem i chronić ludzkie życie. Mówił w rozmowie ze mną dla portalu T V P Info koordynator zespołu do spraw migracji Helsińskiej Fundacji Praw Człowieka Marcin Sośniak. Zaznaczył również, że taka dehumanizacja migrantów przekłada się na społeczne poparcie dla coraz bardziej restrykcyjnych polityk migracyjnych i de facto sprzyja naruszaniu praw człowieka. Niestety dostrzegam to, że im bardziej migracja staje się tematem politycznym, pada ofiarą manipulacyjnej i oderwanej od faktów dyskusji, tym gorzej dla migrantów i prawa migracyjnego. Te tematy często są wykorzystywane po to właśnie, żeby podbić słupki popularności. Tak jest teraz, tak samo było w zasadzie za każdym razem, kiedy temat migracji pojawiał się na agendzie politycznej, podkreślił mój rozmówca. I dodał, trzeba z tym skończyć i wrócić do rzetelnej debaty. Nie powinniśmy dawać na takie postawy przyzwolenia, bo tak naprawdę gramy tutaj ludzkim losem. To, w jaki sposób mówimy o migracjach i migrantach, przekłada się nie tylko na radykalną i brutalną politykę migracyjną, ale też na nastroje społeczne, na manifestowaną bardzo często niechęć wobec osób o innym pochodzeniu i przekłada się prawdopodobnie na wzrost przestępczości motywowanej nienawiścią. Absolutnie na taki rodzaj debaty politycznej nie powinno być niczyjej zgody, mówił prawnik. Zachęcam Państwa do lektury całości tej rozmowy, do której link znajdziecie Państwo w opisie do tego filmiku. Myślę, że tutaj akurat poruszyłem temat migracji, bo on jest i przywołałem tekst, który dotyczył dehumanizacji migrantów, bo to jest temat, który jest bardzo aktualny, zwłaszcza, zwłaszcza w tym czasie. Natomiast to można przenieść na każdą inną płaszczyznę, czy atakowanie osób L G B T plus, Jeżeli, jeżeli te osoby atakujemy, to to się przekłada na wzrastającą niechęć społeczeństwa wobec tych osób i do przemocy motywowanej nienawiścią na tym tle. Czy też jeżeli będziemy atakować, ja tutaj nie mówię o, w tym wypadku o konkretnej opcji politycznej, tylko różnie politycy różnych opcji się zachowują. Jeżeli chodzi o migrację, to akurat tutaj partią najbardziej antymigracyjną jest Prawo i Sprawiedliwość i Konfederacja. Ale na przykład jeżeli byśmy stygmatyzowali osoby wierzące w społeczeństwie, katolików, chrześcijan, czy osoby jakiegokolwiek innego wyznania, to to też się będzie przekładać na niechęć wobec tych grup i na, znów na przemoc motywowaną nienawiścią do tych konkretnych grup. Wobec czego no, to, to jest kwestia odpowiedzialności polityków za to, co mówią, za to, jak podgrzewają emocje i to jest kwestia odpowiedzialności nas wszystkich, na ile my na to wszystko e, przyzwalamy. Myślę, że to tyle o strachu, o tym, jak politycy różnymi sytuacjami i różnymi ludzkimi emocjami potrafią manipulować w tym celu, aby osiągnąć swoje polityczne korzyści. W tych czasach musimy być szczególnie wyczuleni na te zjawiska, no i cechować się, tak jak już powiedziałem, odpowiedzialnością i zdrowym rozsądkiem oraz wysoko stawiać poprzeczkę tym, których wybieramy do sprawowania najważniejszych funkcji w państwie. Dziękuję bardzo i do usłyszenia. Oczywiście zachęcam do subskrybowania naszego kanału, do oglądania naszych filmików oraz do obserwowania nas na Facebooku, Instagramie, TikToku i gdzie jeszcze? To chyba i Spotify. Tak, to już wszystko. Dziękuję bardzo i do usłyszenia.